Nie jest łatwo pilnować priorytetów. Dla mnie osobiście jest to duże wyzwanie. Mam zwykle znacznie więcej zadań niż czasu na ich realizację. Staram się troszczyć o moją służbę, o moją pracę, o pracę w ogrodzie, edukację dzieci, troska o ich rozwój, porządki w domu i wiele, wiele innych codziennych rzeczy, które mnie dotykają, które mnie spotykają, obowiązki, które na mnie czekają. I to sprawia, że codziennie mierzę się z tym, żeby podejmować właściwą decyzję o tym, co wybrać, żeby skoncentrować się na tym, co najważniejsze, na tym, co jest moim priorytetem. Ale to jest pewne zmaganie i to jest zmaganie, które towarzyszy mi już od bardzo wielu lat, ale przez te lata nauczyłem się, czy odkryłem pewne rozwiązania, które pomagają mi w tym, żeby zaczynać dzień z właściwym nastawieniem, z właściwą listą priorytetów w głowie i kończyć go w taki sposób, by mieć poczucie, że zrobiłem to, co było najistotniejsze i najważniejsze, to, co deklaruję, że jest dla mnie najcenniejsze w moim życiu. I tego typu trzymanie, pilnowanie priorytetów jest czymś, czego każdy ojciec, każdy mąż, każda głowa rodziny powinna się nauczyć. Dlaczego? Dlatego, że czas jest najcenniejszym zasobem, który mamy. Jedną z takich rzeczy, którą odkryłem, która bardzo mi pomaga w planowaniu dnia, jest coś, co nazwałem sobie moimi ojcowskimi odprawami. To znaczy każdego dnia wraz z moją poranną modlitwą, podczas mojej porannej modlitwy, zadaję sobie pytanie, w jaki sposób chciałbym dzisiaj, nad czym chciałbym dzisiaj pracować z dziećmi. Zadaję sobie pytanie, w jaki sposób dzisiaj zatroszczę się o relację z Bogiem, w jaki sposób dzisiaj zatroszczę się o relację z moją żoną, z Uleńką, w jaki sposób dzisiaj spędzę czas z każdym z dzieci, w jaki sposób dzisiaj odpowiem na ich potrzeby. I to pytanie na początku dnia, które sobie stawiam, pozwala mi w pierwszej kolejności określić to, co dla mnie jest najważniejsze i zaplanować to, to znaczy wpisać w plan dnia te najważniejsze aspekty, bo bardzo często w moim życiu było wcześniej tak, że planowałem według listy zadań, która na mnie czekała, mój harmonogram dnia, a później do niego, do tego planu starałem się wcisnąć gdzieś te dla mnie najcenniejsze relacje. I nieraz zdarzało się, że po prostu nie byłem w stanie tego zrobić, nie potrafiłem tego zrobić i to rodziło pewną frustrację na koniec dnia, kiedy okazywało się, że wykonałem listę zadań, ale nie zbliżyłem się do tych najważniejszych celów, które sobie w życiu stawiam. Odprawy ojcowskie pomogły mi w tym, żeby odkryć, że ta codzienna refleksja, krótka refleksja, z jednej strony pozwala mi właśnie ułożyć taki harmonogram dnia, który w pierwszej kolejności będzie ujmował to, co dla mnie najważniejsze, ale odkryłem też drugą rzecz, która okazała się nawet może i cenniejsza, mianowicie to, że stając przed Bogiem na modlitwie o poranku, a później zastanawiając się nad tym, w jaki sposób chcę realizować moje powołanie w małżeństwie, moje powołanie w ojcostwie, moją relację, moją osobistą relację z Bogiem, skłaniałem swoje serce od początku dnia ku temu, co jest najważniejsze. I dzięki temu łatwiej było mi pamiętać w ciągu dnia, łatwiej było mi koncentrować moją uwagę właśnie na tych relacjach, właśnie na tych osobach, które są dla mnie tak cenne, tak ważne w moim życiu. Jest to jeden ze sposobów, który pomaga mi w tym, aby zachowywać priorytety. To trzymanie priorytetów, ta troska o priorytety jest wyzwaniem dla każdego ojca, dla każdego mężczyzny, dla każdego męża, dla każdej głowy rodziny, więc chciałbym zaprosić Cię do tego, abyś spróbował też pomyśleć, w jaki sposób Ty mógłbyś troszczyć się o swoje priorytety. Jedną z rzeczy, którą mogę Ci zaproponować, do której chciałbym Cię zaprosić, jest udział w warsztatach Nieprzeciętny Tata. Są to warsztaty, podczas których staram się dzielić z ojcami nie tylko swoim osobistym doświadczeniem, ale razem podczas tych warsztatów odkrywamy sekrety ojcostwa, które przynosi radość, sekrety, które pozwalają budować bliskie i trwałe relacje z naszymi dziećmi, niezależnie od tego, w jakim są wieku. Warsztaty Nieprzeciętny Tata pozwalają sięgnąć po nieprzeciętność w naszym ojcostwie, ale one wykraczają poza ojcostwo. To są warsztaty, podczas których również zbliżysz się w swojej relacji z Bogiem. To są warsztaty, podczas których odkryjesz na nowo radość zbudowania relacji małżeńskiej. To są warsztaty bardzo praktyczne, w których przejdziemy pewną drogę od stawiania sobie pytania o cel mojego życia, o cel mojego ojcostwa, o wizję mojego ojcostwa, odpowiadając wreszcie na pytania o to, w jaki sposób praktycznie, realnie konstruować moje ojcostwo. I to są warsztaty, o których ojcowie sami mówią o tym, że są czasem przemieniającym. Dla mnie osobiście te warsztaty, chociaż prowadziłem już wielokrotnie w różnych miejscach w Polsce i za granicą, są bardzo ożywcze, chociaż słyszę te treści, głoszę te treści po raz kolejny. Dlaczego? Dlatego, że te warsztaty dokonują się, wydarzają się w przestrzeni braterstwa, relacji ojców, którzy dzielą się z sobą swoim doświadczeniem i to za każdym razem jest niesamowicie unikalne, to za każdym razem jest niesamowicie odnawiające również i dla mnie. Więc chciałbym Cię zaprosić na te warsztaty, a już w maju te warsztaty odbędą się w trzech różnych miejscach Polski. W pierwszy weekend maja będziemy mogli się spotkać w Częstochowie. W drugi weekend maja warsztaty odbędą się na Podhalu, w Nowym Targu i wreszcie w trzeci weekend maja na północy, na Mazurach, w Suwałkach, właściwie to jeszcze dalej, w Suwałkach spotkamy się na peryferiach, można powiedzieć, przy wschodniej granicy, więc różne lokalizacje, różne możliwości spotkania. Wierzę w to, że odległość nie będzie dla Ciebie przeszkodą. Zawsze mnie to zdumiewało, ale ojcowie na te warsztaty przyjeżdżali z drugiego krańca Polski, niejednokrotnie nawet z zagranicy, żeby uczestniczyć w tym ożywczym wydarzeniu, w tych dwóch dniach, piątek, sobota, które sprawią, że Twoje ojcostwo, Twoje życie rodzinne, Twoje życie wiary zostanie na nowo ożywione. Więc zachęcam Cię bardzo serdecznie. Więcej informacji na ten temat, na temat tego, co znajdziesz na warsztatach, co tam otrzymasz, konkretne daty, terminy i możliwość zapisu znajdziesz na stronie www.nieprzeciętnytata.pl.
Więc zapraszam Cię, drogi tato, bardzo serdecznie, rozpocznij tę przygodę, ale niezależnie od warsztatów, spróbuj kształtować swoje życie w sposób bardzo świadomy. Nadaj właściwy bieg swojemu życiu, swojemu ojcostwu, planując każdy dzień i rozpoczynając każdy dzień od ujmowania priorytetów w Twoim harmonogramie dnia. Może będziesz chciał skorzystać z tego mojego doświadczenia i również rozpocząć swoje ojcowskie odprawy, do czego serdecznie Cię zapraszam. Do zobaczenia.